Ohajo, moi kochani, witajcie w kolejnym odcinku, który moim zdaniem najlepiej będzie zacząć od wyjaśnienia pewnej małej kwestii. Otóż moi wierniejsi widzowie mogli zauważyć, że od czasu do czasu tworzę materiały z cyklu Perspektywa laika, w sensie, że czasami wypowiadam się na temat jakiegoś dzieła, które jest albo jakąś adaptacją innego dzieła, którego nie znam, lub jest częścią jakiejś długiej serii, której nie znam. Okazuje się, że są osoby, którym niekoniecznie odpowiada takie podejście, bo według nich nie jest to profesjonalne. Pozwólcie zatem, że odpowiem na te zarzuty. Po pierwsze, nigdy nie uważałem się za jakiegokolwiek specjalistę. Jestem po prostu zwykłym fanem popkultury, który nie ma nic lepszego do roboty niż robienie filmików na YouTube. A po drugie, zawsze sądziłem, że podejście typu jeśli nie grałeś lub nie oglądałeś dzieła X, to nie powinieneś się wypowiadać na temat dzieła Y jest po prostu głupie. Oczywiście znajomość wspomnianego tworu X jak najbardziej może być wartością dodaną, jasna sprawa, ale moim zdaniem to podejście jest po prostu krzywdzące. Jestem zdania, że każda perspektywa jest warta wysłuchania, zwłaszcza jeśli jest to perspektywa kogoś, kto nie siedzi w bańce konkretnego fandomu. Myślę, że na YouTube jest już wystarczająca ilość twórców, która jest faktycznie zaznajomiona z tematem od deski do deski i która faktycznie ma spore wykształcenie w danym temacie. Brakuje mi osobiście trochę twórców, którzy reprezentowaliby przeciętnego widza, który może i nie ma jakiejś encyklopedycznej wiedzy na dany temat, ale i tak jest nim zainteresowany. Dla jeszcze większego kontekstu moją inspiracją, która zrodziła w ogóle cały ten pomysł, są filmy z kanału Razbuten, a konkretniej filmy, w których szanowny pan prowadzący pozwala pani, która z nim żyje, grać w różne gry, chociaż ona sama nie ma zbyt dużego doświadczenia, jeśli chodzi o ogrywanie gier. Właśnie w tych materiałach widać, że czasem spostrzeżenia osoby, która nie ma szczególnego związku emocjonalnego z daną gałęzią popkultury, potrafią być wyjątkowo ciekawe i pozwalają zwrócić uwagę na rzeczy, które dla ciebie, profesjonalisty, są normą, ale nie myślisz na ich temat zbyt często. Oczywiście uważam, że jednak to podejście powinno mieć swoje granice. Przykładowo kiedyś planowałem zrobić materiał na temat gry Thronebreaker The Witcher Tales, gry, która w dużej mierze jest hybrydą R P G z karcianką. A tak się składa, że nie jestem fanem karcianek. Niekoniecznie dlatego, bo ich nie lubię, ale zwyczajnie nie umiem w nie grać. Choć początkowo próbowałem ogrywać te sekcje karciane, uznałem, że zwyczajnie nie ogarniam tego systemu i postanowiłem skorzystać z opcji pominięcia tych karcianych sekcji. Postanowiłem także porzucić plany zrobienia materiału o tej grze, bo dobrze wiedziałem, że pomijam przez to bardzo ważną jej część i wypowiadanie się na jej temat bez jej znajomości mogłoby być moim zdaniem pewnego rodzaju brakiem szacunku dla ciężkiej pracy twórców, którzy tę sekcję stworzyli.
Niemniej, choć zdarzają się wyjątki, jestem jak najbardziej za tym, aby mówić o tworach kultury nawet wtedy, gdy nie jesteś wielkim fanem znającym każdy szczegół dotyczący tego tworu lub wcześniejszych części, jeśli mowa o długiej serii. Mówię to wszystko głównie dlatego, bo dzisiaj pomówimy sobie o nowym serialu animowanym od Amazona, Invincible, który jest adaptacją bardzo, ale to bardzo długiej serii komiksowej autorstwa Roberta Kirkmana, znanego także z kultowej serii The Walking Dead. Powiem od razu, nie znam oryginału komiksowego. I nie, nie dlatego, bo nie chciało mi się go przeczytać, czy coś w tym stylu, ale dlatego, bo chciałem w pierwszej kolejności zapoznać się z serialem. Byłem ciekawy, czy jest szansa na to, że zachęci mnie do zapoznania się z oryginałem i czy w ogóle jest to dobry serial sam w sobie, w oderwaniu od oryginału. Ale trzymajmy się tradycji i zacznijmy od początku. Invincible przedstawia nam świat, gdzie istnienie ludzi z supermocami nie budzi jakichkolwiek wątpliwości, a spokoju strzeże grupa, która wcale, a wcale nie przypomina Ligi Sprawiedliwości. Niemalże każdy z tych bohaterów posiada dość generyczne, acz całkiem przydatne moce, które oczywiście są wykorzystywane w szlachetnych celach. Choć serial w pierwszym odcinku poświęca członkom tej grupy trochę czasu ekranowego, tak naprawdę tym członkiem, który powinien nas obchodzić bardziej, jest Omni-Man. A czemu to akurat on powinien nas najbardziej obchodzić? Ano dlatego, bo ów heros poza ratowaniem świata zajmuje się też sprawami rodzinnymi i musi także zadbać o dobre wychowanie swojego synka Marka. Mimo że postaranie się, aby twoje potomstwo wyszło na ludzi, nawet w prawdziwości jest ciężkie, Omni-Man ma podwójnie trudno, gdyż w związku z tym, że jest on kosmitą z innej planety, jest duża szansa, że w pewnym momencie u Marka także zaczną objawiać się supermoce. Nie, wróć. Nie być może, ale na pewno, bo te moce oczywiście już w pierwszym odcinku zaczynają wystawiać swój łeb, a jak wszyscy fani trykociarzy wiedzą, wielka moc to wielka odpowiedzialność. Zatem przydałoby się, żeby nasz staruszek Omni nauczył swojego synka, jak z tych mocy korzystać. No i super, bardzo dobrze, że nasz potężny ojczulek chce pomóc swojemu synowi opanować nowe umiejętności. Aczkolwiek problem polega na tym, że dość szybko widzimy, że Omni-Man nie bardzo nadaje się na wzór do naśladowania. Bo co jak co, ale brutalne zamordowanie całej ekipy Strażników Globu to nie jest najlepszy sposób na dostanie medalu Ojca Roku. Powiem wam, że na początku troszeczkę przeszkadzało mi to, że już w pierwszym odcinku ewidentnie wiadomo, że to Omni-Man stoi za tą ohydną zbrodnią. Początkowo ten cały wątek śledztwa mającego na celu rozwiązanie klasycznej zagadki typu kto zabił, wydawał mi się dość męczący, odkąd już od początku znałem winowajcę. Moim zdaniem najlepiej tego typu motywy działają, gdy nie masz pojęcia, kto tą zbrodnię popełnił. Ale z czasem uznałem, że ta świadomość, że dobrze wiesz, do czego ten gość jest zdolny, jeszcze bardziej podsyca napięcie w momentach, gdy czujesz, że coś może pójść nie po jego myśli i że będzie musiał interweniować. Na szczęście widz nie ma też pojęcia o jego motywach, więc przynajmniej mamy jedną faktyczną tajemnicę do rozwiązania. Uwielbiam to, w jaki sposób ten serial dochodzi do tego mrocznego momentu.
Znaczna większość pierwszego odcinka przedstawia nam zarys historii, którą zapewne słyszałeś już wiele razy, zwłaszcza jeśli jesteś stałym czytelnikiem komiksów. Historia o młodym chłopaku, który dopiero uczy się korzystać z nowo pozyskanych mocy, ale jeszcze nie jest w stu procentach pewien, jak się do tego zabrać. Osadzona w kolejnym typowym świecie pełnym superludzi, którzy przeżywają ekscytujące przygody i przy okazji ratują spore grupki ludzi. Umówmy się, jeśli czytałeś chociaż trochę komiksów ze Spider-Manem, pewnie pomyślisz sobie, e tam, no niby spoko, ale ja już to wszystko widziałem. Będę szczery, ja też miałem takie podejście na starcie. Nie będę ukrywał, że czytałem już mnóstwo tego typu historii i choć ja też odrobinkę zatęskniłem za opowieściami ze świata trykotów, to jednak to poczucie wtórności nie chciało odejść, pomimo że bardzo ładnie je o to poprosiłem. Początek to po prostu superbohaterskie coming of age, ot co? Ale okazuje się, że ten cały generyczny wstęp to tylko zasłona dymna, a wspomniana scena, gdy Omni-Man morduje swoich dawnych przyjaciół, to prawdopodobnie druga najbardziej przerażająca scena w tym serialu. No i jeszcze ta rezygnacja z jakiejkolwiek muzyki podczas napisów końcowych. Uch. To naprawdę wbija ci się w czachę i raczej wątpliwe, że to uczucie niepokoju opuści czaszkę widza w krótkim odstępie czasu. Przy okazji to właśnie ten moment ukazuje dwie najważniejsze cechy tego serialu. Nie ma sensu przewidywać tutaj, co się stanie z biegiem czasu, bo kiedy już myślisz, że znasz drogę, jaką podąży dany wątek, serial mówi: aj nie, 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 drogi widzu, nie tędy droga. Invincible to opowieść, która uwielbia bawić się konwencją oraz oczekiwaniami widza. Chociaż świat tu przedstawiony wygląda jak typowe komiksowe uniwersum, gdzie batalie między herosami a przestępcami są całkiem ładnym spektaklem, tutaj na tego typu piękny spektakl nie ma co liczyć. Chociaż sporo scen akcji nadal przedstawia się ekscytująco, to skupiono się tu głównie na ukazaniu wyjątkowo przykrych konsekwencji tego typu działań. Tutaj nie jest tak, że przed batalią wszyscy cywile już dawno się ewakuowali, albo że jakimś cudem każdy z nich ma jakąś magiczną barierę chroniącą ich od jakichkolwiek ran. Nie. Tutaj postronnych ofiar jest mnóstwo, a nasi herosi, choć starają się bardzo mocno, zwyczajnie nie są w stanie uratować każdej żywej duszy i nikt tak naprawdę nie jest niezwyciężony. A propos, sam tytuł tej serii to także pewna zgrywa, bo choć Mark przybrał pseudonim Invincible, czyli niezwyciężony, nie znaczy to, że jest chłopakiem ze stali. Jest dokładnie na odwrót. Jak już dostaje wciry, to tak bardzo, że wizyty w szpitalu niedługo staną się jego osobistą tradycją. Zresztą to tyczy się także większości postaci w tej serii. Ale właśnie tutaj objawia się kolejna cecha tego serialu. Byłem odrobinkę zdziwiony tym, że tak często jest on porównywany do serialu aktorskiego The Boys, bo początkowo nie widziałem wielu podobieństw między nimi, ale szybko ogarnąłem, że nie są to porównania przesadzone. Niech nie zwiedzie was ta estetyka z seriali od D C dla młodszych widzów. Invincible to brutalny serial.
Delikatnie mówiąc, gałki oczne, krew i narządy wewnętrzne latają na lewo i prawo. Przeklinania jest też tu sporo i ogólnie, mimo dość sympatycznego zewnętrza, samo wnętrze serialu jest wyjątkowo mroczne. Dobrze pamiętam, że zanim obejrzałem ten serial, YouTube bardzo często proponował mi klipy z niego w swoich listach filmów, które miały mnie zainteresować. Przyznaję się bez bicia, że nie miałem pojęcia, że takie hektolitry krwi będą się tu tak często wylewać. Ale jednocześnie to mnie początkowo trochę zmartwiło, bo obawiałem się, że Invincible to będzie po prostu jeden wielki festiwal flaków i krwi, pełny szokowania dla samego szokowania, w którym gdzieś zniknie treść i sens całego tego ambarasu. Ale na całe szczęście te obawy okazały się nie mieć szczególnie solidnych podstaw. Owszem, ten serial jest bardzo brutalny i szokujący, ale to epatowanie przemocą jest nam odpowiednio dawkowane, dzięki czemu nie czujemy przesytu i kiedy już dzieje się coś krwawego, to faktycznie jest w stanie cię to mocno poruszyć. Powiem tak, scena z pociągiem. O raju, scena z pociągiem to jedna z najbardziej niepokojących scen, jakie widziałem w jakimkolwiek dziele fikcji ostatnimi czasy. A widziałem już wiele scen gore i na tym etapie nie sądziłem, że jest coś, co będzie w stanie zrobić na mnie takie wrażenie. Ale jednak zrobiło, jak widać. Jako iż jest to adaptacja bardzo, ale to bardzo długiej serii, można się od razu spodziewać, że obsada postaci będzie dość obszerna. Tak oczywiście jest, ponieważ w tym serialu jest cała masa najróżniejszych postaci, z czego moim zdaniem znaczna większość z nich jest doprawdy interesująca. Są ludzie, którzy narzekają na to, że niektórzy bohaterowie dostają za mało czasu ekranowego, a niektóre wątki wyglądają tak, jakby zostały nagle urwane. Z wypowiedzi ludzi, którzy czytali oryginalny komiks, wynika, że tak w sumie ma być, a wiele postaci dopiero później dostanie więcej czasu na ekranie, zatem może to być po prostu cecha głównie pierwszego sezonu. Ale w sumie nawet teraz widać, jak bardzo konsekwentną opowieścią jest Invincible, bo nierzadko zdarza się tak, że motywy, które w teorii pojawiają się tylko jednorazowo, potem wracają i stają się bardziej integralną częścią historii. No nie wiem jak wy, ale ja bardzo doceniam takie przywiązanie do szczegółów. Bardzo doceniam też to, że naprawdę da się tu polubić postacie. Często te bardziej realistyczne opowieści o superbohaterach mają tendencję do kreowania protagonistów, którzy są straszliwymi dupkami. Tymczasem tutaj, z wyjątkiem Rexa Sploda, który faktycznie jest bucem, ale to akurat było intencjonalne, większość postaci jest naprawdę lubialna i posiada naprawdę interesujące wątki. Ale jeśli o tym mowa, myślę, że powinienem wspomnieć o jednym wątku, który szczególnie nie przypadł mi do gustu. Chodzi mi o wątek romantyczny między Markiem a Amber. Na tą chwilę wygląda on bardzo klasycznie, w sensie, że on musi balansować życie prywatne i życie superbohatera, a Amber jest na niego bardzo zła, bo ją olewa. Ale oczywiście Mark nie chce jej wyznać prawdy w obawie, że coś jej się stanie. Nie, no wcale nie widziałem tego typu motywów miliony razy i wcale nie czytałem pięciu tysięcy komiksów ze Spider-Manem. O ile ten serial stara się bardzo często bawić przyzwyczajeniami odbiorców, tak ten wątek jest jak na razie poprowadzony wyjątkowo generycznie. Być może z czasem się to zmieni i dostaniemy jakieś jego ciekawe rozwinięcie, ale na tą obecną chwilę nie jestem nim zbytnio zainteresowany.
Jestem także wyjątkowo zaskoczony tym, że odcinki tego serialu są wyjątkowo długie, ponieważ nie trwają one dwudziestu minut, jak to w większości przypadków bywa, ale aż czterdzieści. Domyślam się, że jednym z powodów tego stanu rzeczy mógł być ogrom materiału składającego się na komiks Kirkmana. Ale jak sobie nad tym pomyślę, w sumie większość seriali aktorskich trwa mniej więcej tyle, co może trochę świadczyć o tym, że panowie z Amazona traktują go na równi z aktorskimi produkcjami. No niby super i fajnie, że są to odcinki długie, bo dzięki temu historia dostaje wystarczająco czasu na porządne wybrzmienie, ale jednocześnie jestem prawie pewien, że ceną za ten stan rzeczy była słaba jakość animacji. Bo nie ma co ukrywać, Invincible wygląda tanio. I chociaż same designy postaci i ogólny styl są całkiem ok, tak nie ma tu co liczyć na jakiekolwiek animacyjne wodotryski. Krew często wygląda sztucznie, sceny latania wyglądają wyjątkowo biednie, nie wspominając już o tłumach ludzi w C G I. Ech. No cóż, czasem, aby osiągnąć najlepszy efekt, trzeba coś jednak poświęcić. Podsumowując, jeśli mam być szczery, to sądziłem, że Invincible nie będzie jakimś szczególnym serialem, że będzie po prostu kolejną superbohaterską popierdółką. Ale myliłem się. Oj, srogo się myliłem, bo choć pod technicznymi aspektami lekko kuleje, fantastyczna historia rekompensuje wszelkie te niedociągnięcia. Ostatecznie jestem skory poczekać, aż serial dokończy tą historię i dopiero potem ewentualnie nadrobić komiks. Za dużo tu wartości dodanej, żeby spoilerować sobie wcześniej wszystko, co jest dalej. Powiem tyle. Autentycznie czekam na kolejne sezony, bo naprawdę mamy do czynienia z czymś szczególnym w świecie superhero. A z mojej strony to by było na tyle. Jak zwykle dziękuję wam za uwagę. No i trzymajcie się, moi drodzy, do następnego razu. Cześć!